Manchester United, transferowy chaos i kontrowersje. Czy Ruben Amorim naprawi największy problem United? Rashford wypchnięty do Aston Villa, dramat czy ratunek? Błędy przeszłości wciąż ciążą na United. To jest piłkarski świat, zaczynamy! Manchester United od lat popełnia te same błędy na rynku transferowym. Jednak nowy trener Ruben Amorim ma inny plan. Zamiast panikować i przepłacać, chce budować drużynę z głową. Czy to oznacza koniec fatalnych decyzji i czas na poważne zmiany? Zimą United zrezygnowali z kilku transferów, w tym z wypożyczenia Matthijsa Tela, który ostatecznie trafił do Tottenhamu. Powód? Bayern Monachium żądał 5 milionów funtów za samo wypożyczenie bez opcji wykupu. Dla United to była cena zbyt wysoka, zwłaszcza że rozwijaliby zawodnika do innego klubu. To pokazuje nową strategię klubu. Koniec przepłacania za piłkarzy, którzy nie są częścią długoterminowego planu. Rashford wypchnięty do Aston Villa. Dramat czy ratunek? Jednym z najbardziej kontrowersyjnych ruchów było oddanie Marcusa Rashforda do Aston Villa. Jeszcze niedawno kluczowy gracz United, teraz został wypożyczony z opcją wykupu za 40 milionów funtów. Powód? Ruben Amorim miał dość jego braku profesjonalizmu i stylu życia, który nie pasuje do jego wizji drużyny. Wielu kibiców uważa, że Rashford był niesprawiedliwie traktowany. Klub wielokrotnie go zawodził, zmieniał trenerów jak rękawiczki i nie zapewnił stabilnego środowiska do rozwoju. Jednak rzeczywistość jest brutalna. Rashford nie prezentuje formy sprzed lat, a jego odejście może być najlepszym rozwiązaniem dla obu stron. Upadek Antoniego. United pozbywają się problemu? Kolejnym zawodnikiem, który został przesunięty na boczny tor, jest Antony. Sprowadzony za gigantyczne pieniądze z Ajaxu nie spełnił pokładanych w nim nadziei. United zdołali jednak pozbyć się jego gigantycznej pensji, wypożyczając go do Realu Betis, który pokryje aż 84% jego wynagrodzenia. To wyraźny sygnał, klub nie ma już zamiaru trzymać przepłaconych gwiazd, które nie dają nic w zamian. Casemiro, nie wypał, którego nikt nie chce? Wielką porażką transferową okazuje się Casemiro. United chętnie pozbyliby się Brazylijczyka, ale nie ma na niego chętnych. Jego gigantyczna pensja odstrasza potencjalnych nabywców, a forma sportowa spada z każdym miesiącem. To kolejny przykład tego, jak klub przepłaca za zawodników, którzy są już po swoim szczycie. Powstaje pytanie, gdzie napastnik? United zostają bez strzelca. Pomimo licznych plotek, United nie zakontraktowali żadnego napastnika w zimowym oknie. Klub celował w kilka nazwisk, takich jak Christopher Nkunku, Leon Bailey czy Ronald Kolo Muani, ale żaden z tych transferów nie doszedł do skutku. Tymczasem Højlund wciąż potrzebuje czasu, by stać się liderem ofensywy, a Rashford został, jak wcześniej wspomnieliśmy, wypchnięty do Aston Villa. Kolejne pytanie, jakie się rodzi, to czy Czerwone Diabły nie powinni byli postarać się bardziej o topowego napastnika? Wiele osób uważa, że tak, zwłaszcza że Ruben Amorim jasno daje do zrozumienia, że latem priorytetem będzie właśnie zakup gwiazdy do ataku. I tu wyłania się on, Viktor Gyokeres. Kim jest Viktor Gyokeres? Gyokeres to 25-letni napastnik, który obecnie występuje w Sportingu Lizbona. Jego kariera nabrała rozpędu w Coventry City, gdzie w sezonie 2022-2023 zanotował fantastyczne statystyki, strzelając 21 goli w Championship i będąc jednym z najlepszych napastników ligi. Latem 2023 roku przeniósł się do Sportingu, gdzie jego rozwój wszedł na jeszcze wyższy poziom. W barwach portugalskiego giganta Gyokeres stał się maszyną do strzelania goli, a jego wartość rynkowa zaczęła gwałtownie rosnąć. Dlaczego Manchester United potrzebuje Gyokeresa? Od lat Manchester United ma problem z obsadzeniem pozycji numeru 9. Po odejściu Cristiano Ronaldo nie znaleziono prawdziwego lidera ofensywy. Rasmus Højlund, który przyszedł za ogromne pieniądze, wciąż nie spełnia pokładanych w nim nadziei. Klub desperacko potrzebuje kogoś, kto nie tylko strzela gole, ale także potrafi angażować się w grę kombinacyjną, wywierać presję na obrońcach i walczyć w powietrzu. Gyokeres posiada wszystkie te cechy. Gyokeres, idealny napastnik dla United? Moc fizyczna i siła w pojedynkach. Szwed mierzy 180 cm wzrostu i znakomicie radzi sobie w walce z obrońcami. Jego siła fizyczna pozwala mu nie tylko skutecznie utrzymywać piłkę, ale także wygrywać pojedynki główkowe, co byłoby ogromnym atutem w Premier League. Świetna skuteczność w Sportingu udowodnił, że potrafi być zabójczo skuteczny, regularnie zdobywa bramki, a jego wykończenie stoi na najwyższym poziomie. Doskonała praca bez piłki. W przeciwieństwie do wielu klasycznych dziewiątek, Gyokeres aktywnie uczestniczy w grze. Nie ogranicza się tylko do czekania na podanie w polu karnym, ale także cofa się po piłkę, bierze udział w akcjach kombinacyjnych i pomaga w pressingu. Nie można też nie wspomnieć o mentalności zwycięzcy. Szwed cechuje się niezwykłą determinacją i chęcią wygrywania. Jego ambicja i waleczność mogłaby stać się kluczowa dla drużyny, która w ostatnich latach miała problem z mentalnością. Wszechstronność: może grać jako klasyczny środkowy napastnik, ale również dobrze odnajduje się w systemie z dwoma napastnikami, co dałoby menedżerowi większe możliwości taktyczne. Jak może wyglądać jego transfer? Sporting nie odda swojego gwiazdora tanio. Mówi się, że kwota transferu może wynieść nawet 80-90 milionów euro, co może być dla United dużym wyzwaniem. Klub musi jednak inwestować w jakość, a Gyokeres jest jednym z najbardziej kompletnych napastników na rynku. Czy to dobry ruch dla United?
Nie ma wątpliwości, że Viktor Gyokeres byłby wzmocnieniem dla Manchester United. Gwarancja bramek, poprawa dynamiki ofensywnej, alternatywa dla Højlunda, efekt natychmiastowy. Błędy przeszłości wciąż ciążą na United. Jednym z największych problemów United jest brak konsekwencji. Klub przez lata popełniał te same błędy. Przepłacał za zawodników, podpisywał gigantyczne kontrakty, a potem nie mógł się ich pozbyć. Przykłady? Harry Maguire 80 milionów funtów, Jadon Sancho, którego relacje z klubem sięgnęły dna. Czy historia z Cristiano Ronaldo, który musiał odejść w atmosferze skandalu. Ruben Amorim, człowiek, który zmieni United? Jednak Amorim wydaje się być innym typem trenera. Jest stanowczy, ma jasny plan i nie boi się trudnych decyzji. Nie chce powtarzać błędów przeszłości i zamierza budować drużynę w przemyślany sposób. Czy to wystarczy, by United wrócili na szczyt? Na razie widać pierwsze oznaki zmian. Klub nie dał się wciągnąć w transferową gorączkę zimą. Pozbył się niechcianych piłkarzy i stawia na długoterminowe planowanie. Lato 2025. Kluczowy moment dla United. Najbliższe lato będzie kluczowe dla Czerwonych Diabłów. United potrzebują lidera ataku, wzmocnień w defensywie i przede wszystkim przemyślanych decyzji transferowych. Czy Ruben Amorim spełni oczekiwania kibiców, czy United w końcu wrócą na właściwe tory? Odpowiedź poznamy w najbliższych miesiącach. A jakie jest Wasze zdanie dotyczące obecnego prowadzenia Manchester United? Czy Ruben Amorim faktycznie będzie człowiekiem, który wprowadzi Manchester United na wyższy poziom? Kogo według Was powinni sprowadzić na Old Trafford? Dajcie znać w komentarzu. Dziękujemy.